Młodym chłopakiem jak byłem. Się zaczęło wszystko od nimfy. No i skończyło się chyba gdzieś na około stu czterdziestu ptakach. Jeszcze u rodziców mieszkałem. No, miałem tyle. Nimfy, faliste, zeberki, nierozłączki, aleksandrety.
Też jak, jak byłam młodą dziewczyną, miałam papuszki faliste. Kupiłam papugi w sklepie zoologicznym, które były chyba już no, dorosłe, no i nie, da, nie dały się tak oswoić. Ale też były w moim życiu, że tak powiem, papugi od dawna.
No i później człowiek podrósł, praca, skończyło się. No i tak parę lat temu <laughs> żako się mi marzyło. Oczywiście najpierw była kłótnia wielka, co nie? A jak chcę papugę, taką drogą. No jak żona zobaczyła, jak to się ptaki zachowują, mówią. Się zaczęło. No jedna, druga, trzecia.
Mężowi właśnie marzyło się żako, no bo tak wyczytał sobie, że najmądrzejsze, że dużo mówi.
No niby najmądrzejsze tam.
Ary miały być dopiero na emeryturze. <laughs> Do emerytury jeszcze daleko, a ary już są. <laughs> Mamy w tej chwili trzy pary tych dużych papug, czyli żako, ary ararauny, no i ary chloroptery. No i tak ta pasja trwa. To są już w tej chwili nasi domownicy, traktowane jak dzieci. I tak, tak wygląda ten nasz dom wariatów.
Jakoś tak samo przyszło.
Tak jakoś spontanicznie te decyzje chyba były podejmowane.
No, zielone skrzydła akurat żonie się nie podobała, bo ten brzydki biały dziób, <laughs> ale jak kupiliśmy, to takie fajne ptaszki, łagodne.
Chodź, chodź, no chodź, siadaj sobie tutaj, siadaj sobie. No. Pierwsze to było żako konigijskie, tutaj Oluś. Oluś ma w tej chwili pięć lat. Potem pojawiła się Ara Ararauna, to jest Kasia. Następnie była Maja Chloroptera, która siedzi tam wyżej. Potem pojawił się Guciuś. No Ara przyjechała do ciebie, tak. Taka sama Ara jak i ty. No i na końcu Tosia, czyli samica żako.
Tosia? No chodź, no to chodź.
No chodź.
No ty chodź. No i jeszcze został kto?
Ozzy nasz jest.
No Ozzy, nasz gaduła największy.
A dasz buziaka? No daj buziaka. Syn nie wiem, czy pójdzie w ślady rodziców, ale też zainteresował się papugami. Na tą chwilę ma papużkę falistę. No i tutaj właśnie w tle słychać jedną z jego papużek. Ja bym na tym poprzestała, <laughs> aczkolwiek nie wiem, czy to, czy to się uda, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc
Znaczy, już miejsca pomału zaczyna brakować.
wszystko się kręci wkoło tych papug na tą chwilę. Obecna pora roku sprzyja temu właśnie, żeby miały dostęp, te, tak jak tutaj, do świeżego powietrza, do, do światła. Większą część dnia spędzają właśnie tutaj. Na co dzień mają przeznaczony w domu pokój. Tam mają zbudowane woliery, każdy gatunek osobno. Zimą przebywają tam.
Zimą tego, jak nie, bo znosimy je na salon, większość dziwnie fajnie jest, bo znosimy jej na dół, mam zajęcie. Nie siedzieć tylko przed tym telewizorem, tylko zniesiemy sobie albo tam dwie sztuki, <laughs> albo trzy.
Tak, bo są, bo są, tak, są długie wieczory, więc
Za dużo tego nie znosimy, bo to nie idzie upilnować.
po kolei po prostu.
Po kolei. No, to jest nasz salon, w którym się bawimy naszymi papuszkami. <laughs> No, co papugi robią? Niszczą, trzeba pilnować. To jest dobry przykład drzwi od łazienki. Ej! Co to? No i patrz. Przestań. No przestań, ja ci dam zaraz przestań. No i telewizor oczywiście musieliśmy zmienić, bo nasz Gucio kochany sobie chciał skosztować, jak smakuje telewizor. No i co? No i tyle. Teraz co? Teraz jest na łańcuchach nowy telewizor. Już nie na półce.
Nawiązując do tematu, że papugi są niszczycielskie, można zaobserwować, jak aktualnie wyglądają ich woliery. Siatka była wymieniana już chyba ze trzy razy. Czeka nas kolejna wymiana. Także trzeba się zastanowić, czy posiadać duże papugi.
One już są nauczone na tym tarasie, to zawsze przychodzą pod drzwi i tam
Jak nie ma mrozu, to po prostu tak na dziesięć piętnaście minut też
sobie wychodzą one same, nawet jak yy, zmarzną, to przychodzą pod drzwi, stukają dziobem.
same przychodzą pod drzwi, żeby je.
Zresztą ja tam swoją miejscówkę mam, to ja widzę z wersalki <laughs> za każdym razem, co one robią pod drzwiami.
Nasze papugi nie są wolnymi lotnikami, czyli nie były szkolone do wolnych lotów. Natomiast są papugami, które nauczone są wychodzić na dwór w szelkach. Dość często spacerują z nami. Mieszkamy no w takiej miejscowości, gdzie możemy sobie pozwolić. Są fajne tereny. Jeżeli jest taka pora roku jak obecnie, czyli lato, no to wiadomo, że dość szyb, szybko się robi widno, więc papugi z reguły domagają się jedzenia.
To jest pobudka.
Piąta, piąta trzydzieści, pobudka. <laughs> Falisty na początku to siedziały, jak była ta woliera, jak na górze tam w pokoju to przyciskały się przez siatkę i to sobie wyjadały. To się śmiałem, że to takie śmieciaki, bo one resztki zawsze wyjadały. To co nałupały te duże, to te małe wyjadały.
Jeżeli chodzi o właśnie to łączenie gatunków, w momencie, gdy one przebywają, różne gatunki razem, tak, tak jak tutaj w tej wolierze, no to zawsze to odbywa się pod czujnym okiem jednego z opiekunów.
No zawsze musi, musimy tu być.
No bo wiadomo, no to, to, to są zwierzęta, to są jakieś instynkty, więc no zdajemy sobie sprawę, że no żeby sobie nie zrobiły krzywdy po prostu.
Także
Także ta opieka, nie jest, one nigdy nie są pozostawione bez, bez opieki. U nas wygląda to właściwie w ten sposób, że poszczególne ptaki wybrały sobie swoich opiekunów. Żaka głównie są za mężem, plus Gucio, który siedzi właśnie tutaj u mnie na kolanie. Natomiast pozostałe ary, trzy ary są tak jakby przywiązane bardziej do mnie, więc wybrały sobie opiekunów i, że tak powiem, jest podział porówno. Trzy na trzy.
każda jest inna, każda ma swój charakter. No żako akurat samiec Olek jest strasznie zakochany we mnie. I oczywiście w Arze <laughs> Kasi, która tutaj siedzi. To było w sumie pierwsze połączenie nasze i one się tak ze sobą ten zaprzyjaźniły, jakby to można powiedzieć.
Pierwszy.
Co, Gucio, Urwis, psujca, wszystko psuje, wszystko by gryzł. Teraz zaraz będzie gonił wszystkich.
Teraz.
Majka. Majka to jest, jakby to powiedzieć, nie można jej do końca wierzyć. Niby tu jest wszystko ok, a może zaatakować. No i co? A Tosia? Najmłodsza? Jest taka, bym powiedział, jajcara. Zawsze się z niej śmiejemy, bo tu idzie się, potknie, przewróci się. Ubaw mamy z niej jak. I tej rano cicho, jak papugi uspokaja. Jak, jak krzyczą, to...
Tak, wszystkie rano krzyczą za jedzeniem, a ona krzyczy cicho, cicho. Jedna z tych naszych ar, no to jest taka naprawdę mądra, dużo rozumie, czasami mam wrażenie, że mówi ze zrozumieniem.
No i no,
Nie wiem, czy, czy, czy to tak może być.
no potrafił, potrafił ostatnio przyjść. Kaśce przycinałem paznokcie u stóp, bo zawsze ja jestem ten najgorszy. Dlatego one do mnie nie za bardzo przychodzą, bo ja muszę przytrzymać tą papugę do tego przycięcia. Ozzy zobaczył, zaczął biec na wersalkę i po nodze mnie szczypać i do mnie zaczął mówić, co ty robisz.
Czyli ten ptak musi chyba rozumieć to, co mówi.
Że, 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 drugi, że drugi, nie wiem, może krzyczy, że mu się krzywda dzieje, no bo, no bo wiadomo, przycinanie paznokci nie jest, <laughs> nie, nie, nie wszystkie, że tak powiem, nie wszystkie papugi lubią.
No. Nie wszystkie papugi lubią to. To jest na razie jeszcze żeśmy nie przycinali, bo to jest taka szalona papuga, zresztą widać, co ona teraz wyrabia. Że się zdziera na bieżąco.
No, są to wszystko pary, yy, więc no, spodziewamy się, że w przyszłości mogą pojawić się młode papużki.
Ja tylko czekam teraz na młode. Na głowie wylądowała.
Na głowie.
Ja nie pozwalam, żeby siedziała na głowie, ale niech już sobie siedzi.
Mikrofon ci nie przeszkadza.
A ostre paznokcie ma.
I tak, tak wygląda ten nasz dom wariatów.